Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gołębie Tomka Demblin. Chciałbym Wam przedstawić jeden z świeższych zakupów w budapesztów kończatych. Wczoraj parzyłem. Samiczka trochę słabsza, samczyk ładny, na krótkim łebku i dziobku. Gołębie genialne. wypuściłem jednego z tych gołębi. No i oblatał się, ale wywiozłem, bo był bardzo papraty. Ja nie potrzebuję takich. Dla mnie Budapesz może mieć kilka piorek. Ja nie lubię papratych. Najlepsze są takie. O. To samiczko ma z jednej strony mało w lotach. No, ale samczyk mam z obydwu sporo, więc może się pomieszają. Gołąbki raczej nierwane, ale to się dopiero okaże za miesiąc dwa. Samczyk naprawdę fajny. bystre taki w środę tam koledze Filipowi mam nagrać. Wszystkie budapeszty kończate Pamiętam o tym. Nagram. Zaraz ciemno będziemy wypuszczać. Też będzie dzisiaj dwa odcinki. Będą. No, nie najgorsza parka będzie. Nie wiem, raczej je wypuszczę. Ale to jeszcze zobaczymy. O. Tam zaraz ciemna będzie wypuszczana. Tak gdzieś sieć ja nie. Wiem.